Siemano, widzowie, kurde bele. Co tam u was w ogóle? Nie no, chciałem wam podziękować ogólnie za ten cały rok. Było zarąbiście. Na ciul większym poziomie jesteśmy teraz na tym YouTubie, ale mam włoski jakieś, kurczę, takie dziwne trochę. Jesteśmy na wciul większym poziomie w sumie teraz. Jest więcej osób na streamach, już czasami nawet dobija do 300, także się bardzo cieszę. Dziękuję tutaj wszystkim tym donatorom. Ogólnie jest ich bardzo dużo więcej. No ale, widzowie, niestety tutaj no nie mam jak tego zmieścić. Jest tylko do 23. Jest do 23, a jest, widzowie, 1000 stron takich. Jest 1000 stron z tego roku całego. Jak nawet nie więcej. Także, widzowie, dziękuję wam bardzo, że byliście przez cały rok tutaj ze mną. Życzę wam jak najlepiej, żeby u was się wszystko układało ogólnie. Żebyście nie mieli problemów, żeby było wszystko fajnie w tym i żeby ten rok najlepszy, ten następny rok był po prostu lepszy. Taki lepszy po prostu. Mam nadzieję, że u mnie też będzie trochę lepszy ten rok, żeby było wszystko fajnie, żeby się jakoś to układało. I kurde, fajnie, że mamy taką społeczność zarąbistą stworzoną. Nie jest to jakoś dużo, ale to jest takie kurde moje stworzone, widzowie, to jest takie, ja to stworzyłem i sobie siedzimy, gramy sobie wieczorami, zagadamy i jest zajebiście. Także fajnie, zarąbiście, widzowie, że jesteście na tym kanale i dziękuję tutaj wszystkim tym pierwszym osobom, co wysłali najwięcej i marnowali swoje pieniądze dla mnie. Także bardzo wam dziękuję, widzowie, i mam nadzieję, że jeszcze będziecie wpadać i że będziecie cały czas aktywni. I kolejne kilka lat, i kolejny rok, i kolejny, i kolejny, i kolejny. Także dziękuję wam za cały ten rok. Trzymajcie się, widzowie, skomentujcie komentarz. Napiszcie coś tam, to wam podpisuję w komentarzach. Sobie jeszcze ten, pogadamy w komentarzach. Także dzięki bardzo, widzowie, jesteście kozakami. Serduszko wielkie dla was, wielkie, wielkie bardzo. W tym roku będzie coś grubego dla was, także no. Musicie poczekać, ale ten rok będzie gruby. Także trzymajcie się, siemaneczko. Elo!